Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj posłuchacie na temat pewnych istotnych nieścisłości związanych z naszym ziemskim satelitą. Prawdę powiedziawszy, jest ich niezwykle dużo, ale dziś opowiem jedynie o pięciu, które moim skromnym zdaniem są najciekawsze. A dziś w ich przedstawieniu towarzyszy mi autor kanału Pafi. Gorąco zapraszam do subskrybowania jego kanału, a po obejrzeniu mojego odcinka zapraszam Was na jego materiał o tajemniczych humanoidach, do którego użyczyłem mu głosu. Link do niego znajdziecie oczywiście poniżej w opisie. No i to byłoby chyba już na tyle, jeśli chodzi o wstęp, a więc zacznijmy od podstaw. Przede wszystkim orbita Księżyca zdaje się być zaplanowana. Znajduje się on dokładnie w takim punkcie między Słońcem i Ziemią, że idealnie przykrywa tarczę naszej gwiazdy podczas zaćmień. Nie jest to wcale powszechne zjawisko w kosmosie i ma ono prawo budzić zrozumiałe wątpliwości.
Ze swoją wielką średnicą trzech tysięcy czterystu siedemdziesięciu czterech kilometrów jest nieprawdopodobnie duży w stosunku do małej Ziemi. Jowisz, który jest największą planetą Układu Słonecznego, ma sześćdziesiąt cztery księżyce. Największy z nich, Ganimedes, ma średnicę pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem kilometrów. Duża wielkość naszego Księżyca czyni go piątym pod względem wielkości satelitą w naszym Układzie Słonecznym. Co więcej, tylko wielkie gazowe olbrzymy takie jak Jowisz, Saturn i Neptun mają odpowiednią grawitację, aby uchwycić i utrzymać tak masywny obiekt, jakim jest nasz Księżyc.
Warto zwrócić uwagę na fakt, że tak naprawdę brakuje przekonującej teorii naukowej, która zupełnie wyjaśniłaby obecność Księżyca na ziemskiej orbicie. Nasz satelita z całą pewnością nie jest przechwyconą nieregularną planetoidą typu Phobosa i Deimosa, a więc marsjańskich księżyców. Jest to bardzo dobrze ukształtowany, regularny obiekt wielkości małej planety. Mało tego, jest on również prawie idealnie okrągły, dokładnie tak jak Ziemia. Skoro więc uważa się, że Księżyc powstał w wyniku jakiejś ogromnej kolizji z naszą planetą, to dlaczego i Ziemia, i Księżyc nie są nieregularne? Trudno zrozumieć, jak to możliwe, że jedna planeta podzieliłaby się na dwa dokładnie sferyczne obiekty. Oczywiście rozważania tego typu wymagają sporej ilości pokory, ponieważ tak naprawdę nawet najbardziej wybitni astronomowie nie wiedzą wszystkiego na temat historii naszego satelity. Co najlepiej podsumowują chyba słowa Robina Bretta z NASA, który twierdził, że łatwiej jest wyjaśnić nieistnienie Księżyca niż jego istnienie.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku NASA uderzyła w powierzchnię Srebrnego Globu za pomocą lądownika księżycowego. Wielkość eksplozji po impakcie szacowano na jedną tonę T N T.
Po tym eksperymencie Maurice Ewing, dyrektor projektu Luna Seismic Experiment, powiedział: to było, jakby ktoś walnął w dzwon. Jedno uderzenie, a wibracje odbieraliśmy przez trzydzieści minut. Po jednej z kolejnych misji powtórzono eksperyment, ale hipotetyczna siła eksplozji sięgała jedenaście ton T N T. Po takim uderzeniu Księżyc rezonował przez trzy godziny i dwadzieścia minut. Ten eksperyment pokazał też coś nieoczekiwanego. Księżyc zakołysał się w tak precyzyjny sposób, jakby miał jakiś wielki system hydraulicznego zderzaka. Wtedy właśnie Sean Solman powiedział, że wyniki eksperymentu sugerują przerażającą możliwość, że Księżyc może być pusty.
Równie istotne jest istnienie cienkiej skorupy księżycowej, która ma około trzydzieści dwa kilometry grubości. Jest ona stworzona z takiej listy pierwiastków, które czynią ją nadzwyczajnie twardą, prawie jak pancerz zaprojektowany do wytrzymania potężnych uderzeń. Mowa tu o ogromnych ilościach tytanu znalezionych w skałach księżycowych, a nawet izotopach uranu dwieście trzydzieści sześć i Neptuna dwieście trzydzieści siedem, które powstają wyłącznie w wyniku reakcji jądrowych oraz są znajdowane na Ziemi w odpadach nuklearnych. Powyższe pięć przykładów to oczywiście nie wszystko, ale one zdają się najbardziej wskazywać na to, iż z Księżycem jest coś nie tak. Można byłoby do tego dodać fakt, że Księżyc zawsze zwraca się do nas jedną stroną, a druga pozostaje niewidoczna. Co byłoby wręcz wymarzoną sytuacją do ukrycia pewnych działań na jego powierzchni. Tak czy inaczej, przyjęcie do wiadomości, że Księżyc może być strukturą sztuczną, wymusza kolejne pytania. Najważniejsze z nich brzmi chyba, dlaczego ktoś miałby tworzyć taki obiekt i umieszczać go w tym konkretnym miejscu. Niestety na obecny moment trudno odpowiedzieć na to pytanie. I można jedynie snuć przypuszczenia. Jedna z optymistycznych wersji mogłaby chociażby zakładać, że jest to wielkie laboratorium badawcze obcej rasy, które jest przeznaczone do nadzorowania rodzaju ludzkiego. Natomiast negatywne może sugerować, iż Księżyc jest bazą istot, które w jakiś sposób sprawują władzę nad Ziemią, uprawiając ludzkość w sobie tylko znanych powodów. Są to oczywiście głównie dzikie spekulacje, jednak warto zdawać sobie sprawę z wielkiej ilości dziwnych zbiegów okoliczności i odkryć księżycowych wymagających wyjaśnień. Można też zadać tu sobie pytanie, czy rządy na świecie znają prawdę o Księżycu. Ponieważ jest to całkiem prawdopodobne i być może właśnie dlatego od początku lat siedemdziesiątych mocarstwa kosmiczne nagle utraciły jakiekolwiek zainteresowanie naszym satelitą. Przynajmniej do teraz. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt Tylko Gramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.